Witam Cię na kanale Siła Umysłu. Ja nazywam się Daniel Domaradzki, jestem ekspertem od pracy z umysłem, a w tym odcinku wytłumaczę Ci, jak medytować z intencją. Zapraszam na materiał. Medytacja z intencją to rodzaj medytacji, w której wybrałeś sobie wcześniej sugestię, afirmację lub po prostu konkretny cel swojej medytacji. Ten cel jest Twoją intencją, czyli to, na co starasz się wpłynąć. Jeżeli wybrałeś sobie, że Twoją intencją będzie na przykład poprawa snu, poprawa koncentracji, czy załóżmy zmiana swojego mindsetu, aby być bardziej pozytywnym, to w tym wypadku to właśnie będzie Twoją intencją, czyli celem przewodnim medytacji. Podczas swojej medytacji będziesz starał się wpłynąć na to poprzez zastosowanie różnych technik pracy z umysłem, na przykład takich jak właśnie medytacja. Medytacja z intencją ma to do siebie, że czyni Twoją medytację czymś, co jest ustrukturyzowane, czyli po prostu ma strukturę, pewien plan, którego się trzymasz. Czy jest to lepsze? Zazwyczaj tak. Czy zawsze? No, niekoniecznie. Czasami medytacja, która jest spontaniczna, może przynieść większe korzyści, ale zazwyczaj można wtedy powiedzieć, że jeżeli nagle tknęło cię coś, aby pomedytować nad czymś konkretnym, to również wtedy można powiedzieć, że taka medytacja ma pewną intencję. Czyli w zasadzie wracamy do punktu wyjścia. Jeżeli medytujemy z daną intencją, to zwyczajnie medytujemy w określonym celu. Jak zatem medytować z intencją i sprawić, aby Twoja medytacja miała konkretną wartość i sprzyjała realizacji Twoich celów? Pierwsze, co sugerowałbym zrobić, to ustalić swoją intencję medytacji wcześniej. To znaczy usiąść sobie na spokojnie, pokontemplować sobie temat przewodni i zastanowić się, co dokładnie chciałbyś tutaj zmienić. Czyli przykładowo, jeżeli chcesz zmienić swój mindset, aby być bardziej pozytywną osobą, to w tym wypadku możesz usiąść sobie na pół godziny i pozastanawiać się, co powoduje negatywne myśli w Twoim życiu. Gdy ustalisz już konkretny trigger, czyli po polsku wyzwalacz, to wtedy będziesz mógł zastanowić się, w jaki sposób sformułować swoją intencję, czyli po prostu nadać jej formę. Musisz to zrobić w taki sposób, aby Twoja podświadomość ją zrozumiała. Dlaczego? Dlatego, że podczas głębokiej medytacji zazwyczaj skupiamy się na tym, aby wpływać na swoją podświadomość, a nasza podświadomość działa w konkretny sposób. To znaczy intencja, podobnie jak sugestia czy też afirmacja, musi być klarowna, przejrzysta, łatwa do zrozumienia i przede wszystkim można by powiedzieć, że skupiamy się na sformułowaniu jej w lakoniczny sposób, czyli najlepiej używając jednego, prostego w zrozumieniu zdania, które uderza prosto w punkt. Teraz podam Ci prosty przykład medytacji, który możesz zastosować do medytowania z intencją.
Niechaj tym przykładem będzie intencja, w której chcesz uwolnić się od tego, co cię ogranicza. Mogą to być konkretne uczucia, emocje, myśli, czy nawet i relacje z innymi osobami. Powiedzmy, że taka intencja może brzmieć w następujący sposób. Jestem emocjonalnie wolny. W tym wypadku, gdy formułujesz taką intencję, usiądź sobie na kilka minut i powtórz ją sobie z zamkniętymi oczami, aby zastanowić się, jakie wspomnienia, emocje czy obrazy przywołuje ona w twojej głowie. Czyli za pomocą formułowania konkretnej intencji i powtarzania jej w głowie podczas procesu koncentracyjnego będziesz starał się odnaleźć, z jakimi skojarzeniami wiąże się dane zdanie, czyli dana intencja. Później pomoże Ci to wpływać na swoją podświadomość poprzez zastosowanie właśnie tych emocji, obrazów i przede wszystkim sformułowanej intencji w postaci sugestii czy też afirmacji. Dalej, medytując, koncentrujesz się na tym, aby osiągnąć stan transu. Jeżeli nie wiesz, jak wejść w medytację, zachęcam Cię do obejrzenia moich innych materiałów lub do zapisania się na bezpłatny trening medytacji, który widać w linku poniżej. Będąc już w stanie głębokiej koncentracji, w stanie medytacyjnym, zaczynasz w głowie powtarzać sobie swoją afirmację, intencję czy też sugestię. Jako że ten film jest o intencji, to będę tutaj używał terminu intencja. Następnie skupiasz się możliwie najmocniej na swojej intencji, tak jakbyś chciał ją mantrować w swojej głowie, czyli po prostu powtarzać niczym mantrę. Po pewnym czasie wywoła to różne skojarzenia w twojej głowie. Te skojarzenia mogą być właśnie emocjami, uczuciami, obrazami, czy też nawet i swego rodzaju wspomnieniami z wcześniejszych lat. Twoja podświadomość może zacząć tobie teraz wyrzucać pewne obrazy, które być może będą wpływały na twoją intencję pozytywnie, a być może negatywnie. Kluczem jest zatem, aby rozpoznać te, które są pozytywne i odróżnić je od tych, które są negatywne. Co jesteś w stanie zrobić praktycznie na biegu, dlatego że wcześniej przed medytacją odpowiednio się przygotowałeś i poznałeś skojarzenia, które są zawarte w twoim umyśle. Teraz kluczem jest, aby skupić się wyłącznie na tych pozytywnych i skupiać się jednocześnie na swojej intencji w postaci sugestii czy też orzeczenia oraz na konkretnym wspomnieniu, uczuciu, emocji czy też obrazie, który znajduje się w twojej głowie. W dużym skrócie można by powiedzieć, że jednocześnie skupiasz się na mantrowaniu swojej intencji, jak i dodatkowo wizualizowaniu sobie tego, co pozytywnie kojarzy Ci się z Twoją intencją i będzie ją wspierało. Kluczowe jest tutaj osiągnięcie stanu jednopunktowości.
To znaczy, musisz zostać tak pochłonięty przez swoją intencję, przez mantrowanie i wizualizowanie, że twój racjonalny dialog całkowicie się wyłączy. Pomoże to tobie uśpić pewną strukturę mentalną, która nazywa się cenzor psychiczny. Cenzor psychiczny jest jakby strażnikiem wrót do twojej podświadomości. Można by powiedzieć, że z psychologicznego punktu widzenia jest to właśnie ten racjonalny wewnętrzny dialog, który odrzuca wszelkie treści nie będące w zgodzie z twoimi aktualnymi wewnętrznymi przekonaniami. Stara się on obronić ciebie przed zmianą swojego systemu wierzeń. Niby pełni on funkcję ochronną, ale nie zawsze jego działanie jest dla nas korzystne. Dlaczego? Dlatego, że czasami mamy negatywne przekonania i chcemy je sobie zmienić. Dlatego też teraz medytujemy nad tym, jak zostać emocjonalnie wolnym, czyli powtarzamy sobie w głowie: jestem emocjonalnie wolny, lub też jeżeli jesteś kobietą, jestem emocjonalnie wolna. Dodatkowo wizualizujesz sobie obrazy, które pozytywnie kojarzą ci się i wspierają twoją intencję i zostajesz pochłonięty przez cały proces do tego stopnia, że wszelka racjonalizacja zostaje w twoim umyśle wyłączona. Gdy poświęcasz całą swoją uwagę swojej intencji, to wtedy zaczyna się ona kodować w twojej podświadomości. Dalej wywoła to kaskadę zdarzeń, które spowodują, że zmieni się twój mindset, podejście do świata i cały system wierzeń. W związku z tym pewne cechy twojego charakteru zaczną ulegać zmianie w taki sposób, aby dopasowały się do twojej intencji. Jeżeli będziesz medytował z daną intencją regularnie, to efekty będą silniejsze. Czyli medytacja z intencją nie jest czymś, co stosujesz jeden raz i uważasz sprawę za załatwioną, a raczej czymś, co powtarzasz regularnie. Na przykład dwa czy trzy razy w tygodniu przez cały miesiąc, a może i nawet przez dwa czy trzy miesiące, dopóki nie zauważysz pożądanych zmian w swojej sferze mentalnej. Czy medytacja z intencją jest skuteczna? Tak, ale należy pamiętać, że medytacja z intencją wpływa na mikrokosmos, czyli nasz wewnętrzny świat. Później za pomocą zmiany naszych wewnętrznych przekonań, za pomocą zmiany naszych nawyków, myśli i zachowań jesteśmy w stanie w inny sposób niż dotychczas wpływać na makrokosmos, czyli świat zewnętrzny. Podsumowując to w jednym zdaniu, zanim zaczniesz zmieniać świat, najpierw zmień siebie. Medytacja z intencją owszem jest bardzo skuteczna. Należy jednak pamiętać o tym, aby nie oczekiwać od siebie nierealnych efektów. Co to znaczy nierealne efekty? To znaczy, jeżeli będziesz medytował z intencją przyciągnięcia bogactwa, to nie oczekuj, że tydzień czy dwa tygodnie później zostaniesz milionerem. Najpewniej zmieni to twoje przekonania, sposób, w jaki zarządzasz pieniędzmi, twoje zdanie na temat pieniędzy i będzie cię to pchało w kierunku edukowania się w tym temacie. Gdy już się wyedukujesz, to będziesz mądrzej zarządzał swoim budżetem Dzięki czemu zaoszczędzisz część pieniędzy i będziesz mógł na przykład zainwestować je w coś, co przynosi zyski z roku na rok. Można zatem powiedzieć, że odkryjesz nowe możliwości zarządzania pieniędzmi, które pozwolą Tobie w rozsądny i relatywnie bezpieczny sposób pomnożyć Twój majątek, a wcześniej nie zdawałeś sobie z nich sprawy. Nie działa to tak, że gdy tylko sobie coś pomyślisz, to od razu następnego dnia to musi się stać, bo gdyby każda osoba dostawała to, o czym codziennie sobie myśli, to zwyczajnie dużo z tych rzeczy byłoby ze sobą w konflikcie. Mogłoby to na przykład oznaczać, że osoba A chciałaby mieć, powiedzmy, kartę baseballową, ale taką, która istnieje tylko jedna na świecie. I osoba B, czyli druga osoba, również by chciała mieć tę kartę baseballową. Jak zatem w magiczny sposób sprawić, aby z jednej karty zrobiły się dwie? Czy to w ogóle jest możliwe? Czy każda osoba by dostała po pół karty? Czy może ta osoba, która miałaby mocniejszą intencję, dostałaby kartę, a ta osoba, która słabszą intencję, nie dostałaby karty? No właśnie. Dlatego warto pamiętać, że medytacja z intencją jest bardzo skuteczna, ale wszystko można wytłumaczyć w psychologiczny i racjonalny sposób. Oczywiście nie mówię tutaj, że z góry należy negować wszystko, czego nie da wyjaśnić się nauką, natomiast staram się podkreślić, że wiele z tych rzeczy, które są uważane za nadprzyrodzone, jednak można w pewien sposób wyjaśnić i są to znane psychologii mechanizmy, które nawet i są bardzo obszernie opisane w różnych grimuarach okultystycznych oraz ezoterycznych, tylko że pod innymi nazwami. Podsumowując, medytacja z intencją jest relatywnie prosta. Należy najpierw usiąść sobie na chwilę i na spokojnie zastanowić się, co chcemy w swoim życiu zmienić i co powinno być intencją przewodniej naszej medytacji. Później zastanowić się nad tym, jakie skojarzenia wywołuje to w naszej głowie i dalej będziemy w stanie wyłapać te pozytywne oraz te negatywne. Następnie wprowadzamy się w medytację, kiedy mamy już plan działania, skupiamy się na swojej intencji, powtarzamy ją sobie w głowie niczym mantrę, jednocześnie wizualizując obrazy, które kojarzą nam się z realizacją danego celu i wspierają naszą intencję. Robimy to do momentu, aż zostaniemy całkowicie pochłonięci medytacją, co pomoże nam tymczasowo uśpić nasz racjonalistyczny wewnętrzny dialog, czyli cenzor psychiczny, co dalej ułatwi nam zakodowanie naszej intencji w umyśle podświadomym. Następnie nasza podświadomość będzie nas pchała do tego, abyśmy się zmienili, czyli można powiedzieć, że będzie naszym takim wewnętrznym budzikiem, czy też nawet i kalendarzem lub przypominajką, która regularnie przypomina nam, co postanowiliśmy sobie wcześniej zrobić i puka nam w głowę, kiedy robimy coś, co jest niezgodne z naszymi przekonaniami. Dzięki temu mamy coś na kształt takiego właśnie mentalnego organizatora, który pomaga nam w osiąganiu danych celów. I tak w zasadzie wygląda medytacja z intencją.
Pamiętaj tylko, aby podchodzić do niej należycie, czyli odpowiednio się przygotować i skoncentrować podczas praktyki oraz aby powtarzać tę medytację regularnie. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał i chciałbyś takich więcej, to pamiętaj, aby subskrybować mój kanał i ustawić dzwoneczek, dzięki czemu pozostaniesz na bieżąco z nowymi materiałami, które regularnie publikuję na swoim kanale. To by było na tyle, miłego dnia!